Wrigley Street było tym miejscem, które wszyscy w mieście omijali, ale jednocześnie nie mogli się powstrzymać, by o nim nie mówić. Nazwa tego miejsca od razu kojarzyło się z ciemnością, z czymś nieuchwytnym, co czaiło się tuż za rogiem. Każdy wolał nie patrzeć, nie zapuszczać się tam, a jednak zawsze było coś, co ściągało ich spojrzenie ku temu miejscu. W końcu, to właśnie tam, w jednym z domów, zniknęło dwóch nastolatków, których nie widziano już od 3 tygodni. W końcu to właśnie tam, po zmroku, pojawiali się ci, którzy nigdy już nie wracali, by opowiedzieć, co się stało. James, który nie wierzył w plotki ani legendy, znalazł się w Wrigley Street z zupełnie innych powodów. Był pisarzem, podróżnikiem po zapomnianych zakątkach Ameryki, który starał się odnaleźć inspirację tam, gdzie nie zaglądali inni. Miał już dość widoków zniszczonych przedmieść, porzuconych miasteczek, których historie były jak puste kartki w notesie, bez śladu żywych emocji. Potrzebował czegoś prawdziwego, czegoś, co miało w sobie pierwiastek strachu, ale jednocześnie przyciągało jak magnes. Tak trafił na Wrigley Street, zupełnie nieświadomie, choć coś w jego wnętrzu podpowiadało, że to miejsce może być kluczem do czegoś większego. W oddali dostrzegł dom, który wyróżniał się z tłumu. Stary, zapuszczony, niemal jakby samą swoją obecnością wyciągał z otoczenia światło, by wciągnąć je do wnętrza. Okna były zasłonięte brudnymi firankami, a nad drzwiami wisiała blaszana tabliczka, nieco zardzewiała, z wyrytym napisem You like it darker. Poczuł ciarki na plecach. Słyszał o tym domu. Mówiły o nim dzieci, mówiły o nim kobiety, mówiły o nim psy, które unikały tego miejsca jak ognia. Czuł w kościach, że to jest to, czego szukał. Zatrzymał się na chwilę, wyciągnął z torby paczkę papierosów, zapalił. Ciepły, wczesnowieczorny wiatr rozwiewał dym, a on przyglądał się temu domowi z nieodpartą fascynacją. Było cicho. Zbyt cicho. Nawet powietrze w tej okolicy wydawało się gęste, jakby czas zatrzymał się tu na zawsze. Po chwili, nie mogąc się opanować, podszedł do drzwi i zapukał. Drzwi otworzyły się bezszelestnie, jakby czekały na niego od dawna. Tak. Głos był cichy, niemal niesłyszalny, ale wyraźny, jakby był odbiciem jego własnych myśli. James wszedł, czując, jak chłód uderza w niego z każdej strony. Wnętrze domu wyglądało, jakby czas odszedł stąd dawno temu. Podłoga pokryta była warstwą kurzu, a powietrze miało stęchły zapach, jakby przez lata nie zostało poruszone. Pomiędzy starymi meblami, które wyglądały na zbyt wygodne, by mogły być tak stare, błądziły cienie. Pojedyncza lampa wisiała nad stołem w jadalni, ale jej światło było blade, jakby nie miała siły walczyć z nadciągającą ciemnością.
Wejdź do środka, zaprosił głos, który wydobył się z głębi domu. Jeśli chcesz poznać prawdę. James poczuł, jak coś ciężkiego osiada mu na piersi. Nie była to jedynie ciekawość, ale poczucie, że czegoś tutaj brakuje. Czegoś, co czyniło to miejsce wyjątkowym. Przeszedł przez ciemny korytarz, aż dotarł do drzwi, które były lekko uchylone.
Podoba Ci się nasz materiał? Kliknij lubię to, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, by być na bieżąco z nowymi filmami.
W pomieszczeniu stała kobieta. Jej sylwetka była niemal nieruchoma, jakby część tego domu. Miała ciemne włosy, rozpuszczone na ramionach, ale coś w jej oczach sprawiało, że patrzyła na niego jak na coś martwego, coś obcego. Jej oczy były czarne, jak studnie, bez dna. Czego szukasz? Zapytała, a jej głos brzmiał jak szept rozbitego lustra. Tylko schronienia na noc, odpowiedział, choć serce mu szybciej biło. Wiedział, że kłamie. Przyjechał tu, by zobaczyć coś, czego nie mógł opisać słowami, coś, co miało wyjść z cienia. Ale to nie jest zwykły dom, James odpowiedziała, jakby znała jego imię. To dom, w którym ciemność ma swoją historię. To miejsce, które żyje. A żyjąc, potrafi zaskoczyć cię w sposób, który trudno będzie zrozumieć. James poczuł, jak atmosfera wokół niego gęstnieje. W powietrzu zaczęły rozchodzić się subtelne, nieznane zapachy. Chłodne, wilgotne, jakby powietrze w piwnicy zmieniało się w coś gęstszego, nieprzeniknionego. To, co mówiła kobieta, miało w sobie coś dziwnego, jakby jej słowa były tylko odbiciem czegoś znacznie starszego, co czekało na niego w piwnicy. Piwnica, powiedziała, jakby przeczytała w jego myślach. Chcesz zobaczyć, co tam się dzieje? Chcesz poznać, co czai się w ciemności? James poczuł, jak serce bije mu mocniej. Wiedział, że nie ma już odwrotu. Coś ciągnęło go ku temu, co znajdowało się w piwnicy. Odwrócił się, wiedząc, że zaraz wejdzie w przestrzeń, gdzie nie będzie już powrotu. Zszedł po schodach. Dźwięk jego kroków wypełniał mrok, jakby sam dom go chłonął. Z każdym krokiem wydawało mu się, że piwnica staje się coraz głębsza. W powietrzu czuł wilgoć, ale także coś innego, coś przesiąkniętego strachem, jakby coś martwego próbowało wrócić do życia. Gdy dotarł na dół, zobaczył ją ponownie. Stała w ciemności, ale teraz coś się zmieniło. Kobieta była jak cień, który wciągał go do siebie. A jej oczy? Jej oczy patrzyły na niego z takim spokojem, że poczuł, jakby nie miał już kontroli nad własnym ciałem.
Chcesz to zobaczyć? Zapytała ponownie, a jej usta wykrzywiły się w uśmiechu, który był jednocześnie zaproszeniem i ostrzeżeniem. Pamiętaj. W mroku nie znajdziesz tego, czego szukasz. Znajdziesz tylko to, czego się boisz. James skinął głową. Jego serce biło jak szalone, ale wiedział, że nie może już się cofnąć. Wszedł głębiej w ciemność, a drzwi za nim zamknęły się z cichym hukiem.
Jeśli spodobała Ci się ta historia, koniecznie zostaw lajka, skomentuj i zasubskrybuj nasz kanał. Do zobaczenia następnym razem!